Mam déjà vu. W każdym bądź razie, hejka wszystkim, tutaj Nela, jest 10:30. Jest tak fajnie, że nie chcę wychodzić z łóżka. Nie wiem, czy ją poznaliście, ale to jest Rudzik i ona jest przesłodka. Ona codziennie rano do mnie włazi. Aha, okej. Ogólnie nie wiem, o co chodzi, ale moje koty bardzo o siebie walczą. To jest tak, że ja mam 4 koty i one zaczęły walczyć ze sobą i zaczęła się robić taka dominacja. Zaczynają one wszystkie zaznaczać teren w całym domu, wszędzie. Nie wiem, na czym to polega, więc jeżeli ktoś się zna, może mi powiedzieć, a one, to nie jest sikanie, one nie sikają, tylko zaznaczają teren. I słuchajcie, ta kotka ostatnio, ona mnie obsikała, ona zaznaczyła na mnie teren. I ogólnie, słuchajcie, mój pierwszy vlog, taki mega już poważny, gdzie się jarałam, to był właśnie z kotem, kiedy odbierałam ją i była taka malutka i była taka słodka. Chciałam wtedy, pamiętam, strasznie to wstawić na YouTube'a, ale nie wstawiłam. Robię herbatę i muszę zmienić pościel, bo już jest brudna. Zawsze co każdą niedzielę zmieniam. Standardowo, jak zwykle, nie mam jakiejkolwiek poszewki. Gdzieś się zgubiła, więc ta jest bez poszewki na razie. Okej, zaczynamy od włosów, bo są tłuste i używam takiego peelingu co jakiś czas. Mam włosy i trochę mi się suszyły w ręczniku. To, co się tam działo, ja byłam cała zalana. Musiałam się przebrać. Miałam szarlotkę z lodami i ja ogólnie nie jem jakoś super często słodyczy. Ostatnio jakoś jadłam, ale ogólnie nie jem. Ale właśnie w niedzielę to jest taki czas, kiedy jem co chcę. Zrób sobie taki czas właśnie najlepiej w niedzielę. Nie traktuj siebie strasznie źle. W niedzielę właśnie mi taki dzień odpoczywaj, rób to, co lubisz, zjedz ciasto z lodami. Uwielbiam malować, ale to mi nie wychodzi, ale mam z tego zabawę. <laughs> Co to jest?
Tak, miałam wyglądać dla mojej babci, na dzień babci i dziadka. Nie dużo projektuję ciuchów, mogę w sumie pokazać niektóre moje rzeczy. Więc mam jakieś moje plany na życie, sklep z piżamami, what the fuck. Fajne projekty. To wszystko robiłam na lekcji, pamiętam, i się strasznie jarałam. I to był projekt, pamiętam, taki konkurs, był bardzo mega popularny. To jest tam z Kinder Bueno, coś w tym stylu, więc może niektóre osoby będą kojarzyć. Też jedno z moich projektów, które robiłam. Wydaje mi się, że prawie mi wychodzi, to też mi nawet ładnie wyszło chyba. Jeden z głównych, takich dużych, to jest też to. Wiecie, co jest najgorsze? Kiedy widzicie jakiś tutorial rysowaniem jakiegoś fajnego obrazu, który wydaje się dość prosty, lub po prostu jakieś fajne zdjęcie na Pinterestie z jakimś obrazkiem. Wydaje wam się, że to jest proste, że to zrobicie, a nie wychodzi tak jak na obrazku. To jest jedno z gorszych uczuć, kiedy coś robisz, to nie wychodzi. Może tylko ja tak mam, że czuję poirytowanie. Mam nadzieję, że niektórzy też tak mają, bo nie chcę być jakąś wariatką, która się denerwuje na temat, że jej obrazek nie wyszedł. Dobra, ostatnia próba, ostatnia próba. Miałam na myśli szafkę nocną, a to są książki, jakby ktoś pytał. To jest kwiatek, a to jest lampka. Może lepiej nie iść na SP? Zawsze chciałam iść. Bo to nie jest dobry pomysł. Mam trochę prania do ogarnięcia. O, to jest spodnie. O, dawno ich szukałam. Lubię układać rzeczy, w sensie układać ciuchy. Sprawia mi to dużą przyjemność. Jakby ktoś nie widział mojego wczorajszego vloga, to warto wpaść. Zrobiłam sałatkę. Zaraz spróbujemy. A i też frytki. Bo czemu nie? Jest niedziela, self care day. Jemy co chcemy, nie patrząc uwagi na kalorie, wszystko. Mi tak rozwaliło się. Mieć taki chociaż jeden dzień w tygodniu, żeby jeść co chcesz, robić co chcesz. Wiadomo, jakby praca pracą jest ważna, ale właśnie trzeba od czasu do czasu. Chwila, bo tutaj jest światło, które świeci i to źle wygląda. Włączę Netflixa i będę oglądała chyba Sex Education. Mega fajny serial, śmieszny czasami. Okej, teraz test frytek.
I żywiołakowy.
Skończyłam oglądać, bo jakoś mi się nie chciało. Zeszyt do YouTube'a i tutaj właśnie piszę wszystko, całe takie rzeczy, które chcę powiedzieć, które chcę pokazać, jakie mam pomysły, moje statystyki. To nie jest tak, że mam gdzieś i nagrywam po prostu tak z dupy i wrzucam, tylko ja to wszystko jakby planuję. Właśnie piszę swoje cele, do czego dążę, muszę kilka rzeczy napisać.
Montowałam i leżałam cały czas w łóżku. Miałam dosyć, więc pościeliłam łóżko, żeby do niego nie wracać. Teraz chcę zaplanować film na poniedziałek, żeby wstawić go. Kolejne pomysły na kolejne daily. Miałam dzisiaj odpocząć, miałam dzisiaj nic nie robić, ale ja nie umiem nic nie robić, w sensie mam taką potrzebę cały czas pracy, mimo że to nie jest praca, raczej takie zajmowanie się sobą w fajny sposób. I zrobiłam sobie tofu z sezamem i ryżem. Zawsze jeszcze dodaję awokado, ale go nie miałam. Mega dobra. Jutro wstawiam nową serię na shortsach z Ala Glow Up Challenge, ale wiadomo, po obejrzeniu tego wszystkiego nie będziesz miała glow upu od tak. Wydaje mi się, że te rady, które będę dawała, będą spoko. I dopiero zaczynam, jestem na trzecim dniu i shortsy są co 2 dni, więc to nie jest tak, że raz na rok wstawię. 2 dni obserwuj. Idę zjeść, jestem strasznie głodna. Jest troszkę zimno, więc założę bluzę. Więc ja teraz obejrzę coś na YouTubie. Oglądam głównie Imana Gaciego. Z lasek lubię najbardziej oglądać Emmę. W sumie nie mam jakiejś takiej super faworytki, ale oglądam kilka. Takie top 5, ale nie będę mówiła, bo zaraz ludzie będą mnie porównywać do nich, że biorę inspirację czy coś biorę, ale... Montowałam film chyba z 6 godzin. Ja jestem osobą, która strasznie długo montuje i ja wiem, że jakby montaże filmów, wszystkiego są czasochłonne, ale wydaje mi się, że jestem jakąś osobą, którą strasznie jeszcze bardziej dłuży. Jak można montować jeden film 6 godzin? Chyba, że takie są po prostu realia i nikt o tym nie mówi. Musimy zrobić skincare razem. Mam wysuszoną twarz. Idę po kosmetyki i idziemy. Jakiś czas robię sobie maseczki i to jest z glinki białej. Mam zieloną i czerwoną. Najlepsza jest glinka biała.
To jest pierwszy vlog i to jest z 2018. Pamiętam, moja mama mi dała i się tak jarałam. I co jakiś czas właśnie jak siedzę tak, to otwieram i przeglądam, co się zmieniło w modzie, a co nie. Kiedyś chciałam bardzo być modelką, ale agencje mnie nie przyjęły. Widziały, że jestem za gruba, więc nie udało się. Mam nadzieję, że kiedyś się stanie to. Już nie chodzi o modeling, tylko na przykład top 100 wpływowych osób. Bycie na okładce to jest moje marzenie i to jest do czego dążę. Pisała do mnie pewna dziewczyna, mam nadzieję, że to ogląda i bardzo ją pozdrawiam, która miała problem z nauką i nie wiedziała, czy iść na stomatologię, czy nie, i rzuciła całą naukę. Napisała mi, że po przesłuchaniu mojego podcastu wzięła się do roboty. I słuchajcie, to nie jest tak, że mówię, żeby zająć materiał cokolwiek, tylko to jest tak, ale to tak ogromny komplement dla mnie. Ja muszę to po prostu powiedzieć, że to daje mi taki zastrzyk motywacji. Nie dość, że jakąś pewną osobę motywuje, to ta osoba motywuje mnie. I to jest takie koło, które się napędza i jest niesamowite. I bardzo się cieszę. Kończę już film. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że jest wszystko ok. Jesteś super. I masz o tym wiedzieć, że jesteś super. Zachęcam do subskrypcji, chociaż nie zmuszam. I tyle. Widzimy się jutro. Robię daily, więc mam nadzieję, że spodoba Wam się.